Spokój, kurna, no. Spokój. Dobra, który bije więcej? Obrażenia na krytykę, obrażenia... Tu są zwiększone zwykłe obrażenia. Jest inteligencja też. Tu jest siła, zręczność, szczęście, zwiększone obrażenia krytyczne, energia magiczna i ten. Tutaj zwiększona energia magiczna dwa. Krytyczny, krytyka dwa, dwa. Obrażenia krytyczne, no. Chyba wolę to. Chyba wolę mieczyk. Siekiera mi dużo daje, ale... O, odłożę ją. Ale nie, nie wydaje mi się, że aż tyle, żebym mógł sobie tak luzem to robić. Okej. Warp, y, portale. Gdzieś tutaj są. Portale. I teraz spróbuję jeszcze kupić jakąś szkatułkę. Zobaczymy ile... A, za ile ty mi sprzedajesz szkatułki? dwadzieścia cztery i dwadzieścia cztery złota. No to ja jedyne tu mogę zwykłą szkatułkę kupić taką. Kupię, niech będzie jedna. Albo dwie, bo w sumie i tak to nie ma znaczenia, bo złoto nie jest tak um, używane tutaj, więc... Dobra, i jedna szkatułka mi dała stek. No właśnie, to jest to, co mówiłem, że zwykłe szkatułki mogą dawać max miksturki i steki. A to, co będę chciał, to raczej będę chciał ty, z, tej, z tych orków. A, legendarna jest jeszcze z krwi szamana, ale szamanów, kurde, jest dosyć dużo. Nie, właśnie dosyć mało. I nie dropi, nie dropo mi to jeszcze ani razu, więc... Dobra, widzę, że nie zabijam go na strzała. Hmm. Chodź tu. Jeszcze może się na, w ewentualności lepszy miecz z tych orków walnąć, nie? Jak dropnie mi lepszy miecz, to wtedy będzie już super git. A, ja wiem, czemu ten miecz mi bił tyle na paladynie, bo przecież moja postać polegała wtedy na krytyce. I dlatego tyle biłem paladynem. Tutaj już nie polegam tak na krytyce, tylko bardziej na inteligencji i na spamowaniu skillami. Znaczy w sumie na spamowaniu, na, na używaniu dużej ilości skilli. Bo na pierwszym levelu to dużo nie będę zadawał. W ogóle zabijam cię na strzała taką? Zabijam, dobra. No to lecę po te orki. Wojowniczy oczywiście. Skończę tego questa i może coś ciekawego z, nie, z tego wyjdzie.
Ciekawi mnie bardzo, czy faktycznie z tych orków też może polecieć boss. Czy się zrespi jakiś. O, i tu już zaczynają się orkowie wojownicy. Dokładnie ich spawn, o to mi chodzi. No, jakaś zbrojka podniosę. No te zbrojki to takie... Inteligencja plus trzy chyba wystarczy, bo tu nie ma żadnych właściwości, nie? No, armor plus trzy, armor plus trzy. To są te wilki. O, tu jest ta lawa, dobra, to ja już wiem, gdzie jestem. Teraz tak. Ogarnąć te wilki, ponieważ wbrew pozorom te wilki są silniejsze niż te pieprzone orki. Po pierwsze są w grupie, a po drugie, że mają więcej zdrowia i się jeszcze w trawie chowają. I ciężej to jest zabić. Dobra. I ekspowisko, na którym ja tutaj lubiłem właśnie expić, to jest tutaj. Dlatego, że tutaj mi przeważnie lecą dwa orki. Jestem w stanie zabić je i one się respią, zjeść podczas ich respa i, no i po prostu tak sobie expić. Tam oczywiście jest cały zamek orków i za tym jeszcze jest wioska, bo obszedłem to dookoła. Ale w sumie to nie ciągnie mnie tak do tej wioski, chociaż tych szamanów byłoby git poubijać. Jakby był quest na szamanów, to bym się skusił. Ja bardzo mnie ciekawi właśnie, co leci z legendarnych szkatułek. Możliwe, że później przykampię się na e, krówkach i ogarnę. Dobra. E, nie chcę, żeby mi tak długo film leciał. A, a pasowałoby e, skończyć już dzisiaj te questy na tym ekspowisku. Tak więc prawdopodobnie w tej chwili będę robił timelapsa. Jeszcze tylko zobaczę, ile czasu już to robię. No nie laguj. Dobra, git. E, ile czasu? trzydzieści minut. No to dobra, to leci timelapse. Z tego, jak sobie tu ich trochę poubijam. Mam ich już trzydzieści trzy do stu pięćdziesięciu. Możliwe, że później zmienię ekspowisko. Trudno. Znaczy ekspowisko w sensie, że pójdę do innego miejsca na tym ekspowisku. No i zobaczymy się później.
Mm. To tak. Trochę to posiedziałem i nie dostałem ani jednej krwi z tego szamana, więc nie wiem, jak to pozyskuję. Eee, ubiłem paru tylko wojowników. A i tak, nie mogę się bić w wodzie. To jest najgorsze. Eee, więc zawsze jak mnie spychają do wody, to musiałem jakoś sobie odpłynąć. Teraz tak. To jest dobrym ekspowiskiem pod tym względem, że mogę ich łatwo wyciągać ze środka i po prostu ubijać. Ale mogą mnie też łatwo zamknąć. Muszę o tym pamiętać. Okej, leci. Najbardziej się teraz przeraziłem, że tutaj może być bariera. Bo często właśnie na mapach spotyka się, że nie można wskoczyć na taki bloczek, na przykład tutaj. O właśnie. Bo jest bariera, która blokuje to, żeby nie można było wchodzić wyżej na przykład. O właśnie. No i tak to wygląda. Dlatego się bałem, że tutaj też może być i mnie zablokuje. Podczas mojej genialnej ucieczki. O! Dziewiąty poziom, jak miło. Eee, dobra. Mana nie zregenerowała się. No, może wejdziemy tu trochę. Rozejrzę się, co tutaj jest. Ja powiem wam, że na zwiedzenie tego to trochę by dłużej trzeba byłoby posiedzieć. Okej, teraz się trochę wycofać i chodźcie do mnie. To jest jedna strzała. O, dostałem kolejny miecz. Dobra. Tu jest ork wojownik. A on też jest zamknięty. O, ork szaman. To też chodź. Dobra. E, jaki ten miecz jest? Czy jest lepszy?
No i ma lepszą siłę. I ogólnie lepsze statystyki, no. Albo mają wszystko to samo, tylko trochę statystyki ma tamte u góry gorsze. Dobra. To spróbuję tak. Wlecę tu na pałę, skoro mam full H P. Eee, opening i tak zrobię, bo mam już wystarczającą ilość, żeby zrobić na epicki. Na rzadki niestety nie, no bo nie mam tej krwi. Eee, I przejdę się po tym. Z chęcią dowiem się, co tutaj jest. Bo z tego co zauważyłem, jak umieram, nic nie tracę, więc pobijam te wilki i użyję potki. Poza odcinkiem sobie może albo na timelapsie sobie odrobię e, potki, tylko... E, przeżyję. Dobra, przeżyłem. Czy ta potka jest jednorazowa? Oni się nie, nie leczy mniej więcej. Dobra, tam jest szaman i tam nic więcej poza tym nie ma. Więc moim celem raczej będzie wejść wyżej. Co to jest? To są pokoje zwykłe. Będę szczery, myślałem, że ta potka więcej mi da. A, o kurde, a mnie zaskoczył. Piję sobie potkę na manę. Dobra. Na razie polecę wyżej. Zobaczę z chęcią, co tu jest, bo nie byłem tu. O, więcej orkowej tej jagódki. W takim miejscu strasznie fajnie się przed nimi broni. Okej, jest tu coś. Tutaj też nic nie ma. Jest crafting i piecyk, których chyba nie mogę otwierać. A jak mogę, to smutno, bo może coś tam było? Nie, nie mogę. O kurde, było blisko. Żeby szybko umarł, okej. Zjeść coś szybko. Zespamiłem trochę. Dobra. Ork, czwarty poziom, poza ścianą. Mam za mało życia. Muszę poczekać chwilę, aż się zregeneruję. Dobra, na razie jest tylko ork level cztery, więc spoko. Nic tylko u mnie nie ma. Jest tylko ten głostek tu za ścianą. Jeszcze jedno jakby takie zjedzenie, żeby się podhealować trochę i mogę iść dalej. O, już mam dwa i pół tysiąca w ogóle kasy. Z tego jeszcze będzie trochę. Okej, teraz mnie jeszcze trochę podlecz i mogę iść dalej. Co tutaj znajdę? Dobra. Masz ze skilli. I teraz tak, mam dwie ścieżki. Albo iść tam, albo iść tu. Zgaduję, że pewnie tu i tam mnie spotka dokładnie to samo, więc lecę tutaj. A w ogóle ładnie zbudowane, to muszę przyznać.
O, przyszedł do mnie. Dobra. I co tu jest? Aha, zwykły skok. Dobra, mogę zrobić skok wiary i umrzeć. To jest wioska. Okej, czyli to po prostu jest tylko ładnie zbudowane. Tu nie ma żadnych questów, nie ma żadnych tych ciekawostek. Po prostu ładnie zbudowane. Mm, ile mam tych orków, wiesz? Muszę ubić orka, żeby się dowiedzieć. Chodź tu. Cip, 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 cip. Tak, dobry ork. O, jest coś! No tak, tu była jakaś, wiesz, enchanting. Nic więcej tutaj nie ma, ale no, no, muszę przyznać, bardzo ładne. Możesz tego użyć, jesteś na R P G, okej. Dobra, kolejny ork wojownik. Chcę go ubić tylko po to, żeby się dowiedzieć, ile jeszcze mam zabicia. pięćdziesiąt dziewięć łącznie zabiłem, czyli jeszcze setkę muszę około ubić, zabić. No troszkę tego jest. O, ty przyczajony. Gnido. Kolejny, jak się tu czają. Ty drugi z dwóch szamanów jest, ty. Może to jakaś lepsza wieża. No i co tutaj jest? Czy to było po prostu drugie... Ojej, drugie wejście. A nie, to po prostu y, jestem tutaj, okej. Tam też było pewnie drugie wejście. E, no to nic więcej tutaj takiego ciekawego nie ma. To mogę już schodzić w sumie. I polować z powrotem na orki. Myślę, że chyba orki będę polował poza odcinkiem, chociaż w sumie taki jeden dłuższy. Albo podzielę to na, par-, na dwa party. Odcinek pierwszy i odcinek drugi. Czemu nie? No, giń. Dzięki. Szamana to sobie ubiję, bo cały czas nie wiem, czy szaman nie ma szans czegoś lepszego dropnąć poza tymi jagódkami. Bo na razie nie dał mi niby nic lepszego. Um, zobaczę jeszcze tutaj, czy coś jest jakiegoś ciekawego. Chyba nie. Więc chyba dalej mi pozostało tylko się naparzyć z tymi większymi orkami, wojownikami. I skończyć na tym to ekspowisko. No dobra. To teraz albo zrobię cięcie, albo timelapse, zależy jak się wyrobię z czasem, bo timelapse niby trwał osiem minut około. Może trochę więcej. Więc e, dużo czasu mi to nie skróci. Ja będę miał już trzydzieści minut materiału, więc albo to potnę jakoś tak, żeby było naprawdę króciutko, albo po prostu podzielę na, dwa, na dwie części. Jeśli podzielę na dwie części, to to już jest druga raczej część. No, już. Dobra. Hmm. Hmm, nic ciekawego. Dobra, to tutaj wojowników za dużo nie spotkam, to lecę z powrotem tam.
My own, broken alone, I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Just stare, cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. My darling dear, you're never here. When I'm in pain, you hide and disappear. Like shadows in the atmosphere, charting the stratosphere. Yeah. I prayed for you and kept you near in hopes you chase away my fears. I'm on my own, you made it so, and now I'm chasing nightmares through.
Okej, to jest teraz ważne, bo jest więcej niż jeden boss. Eee, przed chwilą mnie zaatakował boss e, król orków, którego dopiero teraz zobaczyłem. Teraz szybko muszę tam polecieć i spróbować go jeszcze raz ubić. O kurde, nie sądziłem, że jeszcze umrę od bossa, nie? Od orków. Ale no długo musiałem czekać, żeby się pojawił. Dobra, teraz przelecieć między nimi wszystkimi. Co będzie wręcz niemożliwe. Hmm, ciekawe, czy ten gościu tam, który był ze mną, go już sprzątnął, czy nie. Miał do tego prawo, niestety. Dobra, szybko gobliny jeszcze jakieś te. Muszę sobie zjeść. No, gin. Jakby się teraz zrespił ten boss goblinów, to już bym był, już tak bym nie trafił. Okej, tutaj nic nie ma. Ork wojownik. Ork wojownik. Czyli bardzo możliwe, że on już go tam tłucze. Albo i nie. Jest. O Jezu. Czy on je respi jeszcze? Popieprzyło autorów? Przecież to jest niemożliwe, żeby to ubić.
Ech. No wypad puścić mnie już. To jest rozkaz pieprzony. Wypad. Ja pierniczę, ale... Ork... Yy, to jak to było? Wódz ork? To jeszcze on respi te gówna. Ja nie mogę. Popieprzyło ich. Ile podejść będę miał? Wypadł mi stąd. Ty też. Kolejny. To jest ork wojownik. Ja nawet w sumie nie przyjrzałem się mu. To noc jest dwa razy dłuższa niż dzień. Orkowy szaman. Ork wojownik, czyli chyba już po dwóch zgonach zniknął. Najwidoczniej. A szkoda, chciałem jeszcze spróbować go ubić. Ale no ten lag, no nie wierzę. To jest właśnie moje szczęście, zawsze mi wywali w takich momentach laga. Bo, bo tak, internet może działać przez całe dwie godziny, ale kiedy tego najbardziej potrzebuję, to nagle wywali. W pięć, na dwie sekundy i umrę. Ne? Orkowy wojownik, orkowy wilk. No już nie ma. Co to jest za liczba H P? Niezwykły ork. No już, już poszli sobie. Nie możecie tu przyjść, to sobie idźcie. Zacząłem spamić, bo nie chce mi się klikać cały czas. Znaczy, nie chce mi się klikać co jakiś czas, o. Mm, ale mi szkoda tego bossa, no. Tak ciężko jest go dropnąć i krotek poleciał. To musiałem wywalić się przez jakiegoś rąbanego laga. A potem nawet sobie, wcześniej nawet sobie nie zdałem sprawy, nie? Myślę, a dobra, umrę sobie, to będzie koniec odcinka i tyle, nie? I dokończę kiedy indziej. A nagle się okazuje, że boss się respi. Dobra, ekspię dalej.
Laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe that home was just you and me.
I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Oh, I'm gonna do this on my own. No point in blaming you, you did not know.
Dobra, niech będzie, już starczy. Trochę za długo już gram w tę grę. Ale bez kitu, no kurde. Ten boss mnie cały czas boli. Odłożę skórę. Hmm, warp. Sklep. Sprzedam itemy i pójdę otworzyć jakąś lepszą szkatułkę. Hmm, tutaj raczej nic z takich rzeczy ciekawego nie ma. Miecze już przejrzałem i te trzy są słabsze. Dobra. Warp, portale. A szkoda, no. Fajnie byłoby tego ubić bossa. Eee, może by coś fajnego poleciało. Dobra. To. W ten sposób. Epicka szkatułka. Jedno sobie kupię, bo zachowam sobie i... Czy to jest pieprzony zestaw miksturek? Nie, no tak nie może być. Poproszę lepszą. Stek. Hmm, no nie wiem, no nie wiem. Dobra, prawdopodobnie już dobiję do stu pięćdziesięciu poza odcinkiem. A na razie się z wami już wreszcie żegnam. Jeśli podobało, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz, a ja przypnę serduszko. No i trzymajcie się, no kuźwa, czy one mi dadzą dzisiaj spokój. Ej, bez kitu jeszcze te ich nie atakują. A ja zakończę. Cześć.